Cześć, z tej strony Leniwy Gracz Kanapowy. Dzisiaj drobne zaskoczenie, bo niedziela, nie ma cybermychy. Natomiast kiedyś dawno, nikt tego nie oglądał na pewno, bo to było takie tam gadanie informacyjne. Mówiłem, że w tych niedzielnych segmentach chciałbym też poruszać nieco inne, luźniejsze tematy, które też mnie interesują. I chciałbym podzielić się z wami podręcznikiem do Savage Worlds. Jest to oczywiście podręcznik uniwersalny do prowadzenia sesji RPG, ponieważ też się tym w wolnych chwilach zajmuję, też jest to jedna z moich pasji. I pokrótce, ponieważ z kilkoma systemami miałem już, że tak powiem, styczność, mniej lub bardziej, to już mogę troszeczkę się, myślę, wypowiedzieć. Jeżeli chodzi o samą mechanikę, bazuje ona na całym szeregu kości, czyli zaczynamy od czwórki, przechodząc aż tam naprawdę do chyba dwunastki. Się używa każdego typu kości. Trochę tam rzadziej się jednak używa setek, aczkolwiek też się przydają czasami na przykład do tworzenia postaci bohaterów niezależnych. Jeżeli chodzi o umiejętności i cechy, gra jest stosunkowo uproszczona, na przykład w porównaniu na przykład, nie wiem, do Zewu Cthulhu czy do innych bardziej rozbudowanych podręczników. Tutaj jest kilkanaście umiejętności, na których się bazuje. Są oczywiście cechy główne, czyli było to, zawsze mi się to myli, to jest chyba krzepa? Nie, krzepa nie. Teraz wyjdzie, że nie czytałem, widzicie. Jest to duch, siła, spryt, wigor oraz zręczność. To są podstawowe cechy, na których się operuje. Następnie potem mamy kilkanaście umiejętności. I tak jak mówiłem, jest to podręcznik uniwersalny, do którego dopiero można kolejne dodatki dołączać. I powiem szczerze, nie jest on najbardziej przystępnym podręcznikiem i systemem, z jakim miałem do czynienia. Zwłaszcza dyskusyjny jest system walki, ponieważ tam bardzo często się jednak zdarza szukać w podręczniku pewnych rzeczy. Nie jest to, że tak powiem, intuicyjne, jak na przykład w Zewie Cthulhu czy w Warhammerze, gdzie po prostu udało ci się zdać test umiejętności i zadajesz obrażenia. Tu jest niby podobnie, natomiast najpierw musisz przebić obronę przeciwnika, żeby ci udało ci się zadać obrażenia, potem następnie rzucasz za obrażenia. Także jest to troszeczkę mniej intuicyjne, uważam, natomiast wszystkie pozostałe testy uważam, że są dosyć proste na podstawowych poziomach, ponieważ gra tutaj akurat promuje bardziej efektowne zagrania. Gra promuje bardziej postacie graczy, które są już tam na starcie są dosyć silne, dosyć potężne. Tam gracze faktycznie czują się od razu jak bohaterowie. Przeciwnicy nie stanowią dla nich praktycznie wyzwania, jeżeli są jacyś pojedynczy, jeżeli nie walczą, nie wiem, z jakimiś demonami wielkości pociągu, to raczej są praktycznie <laughs> nietykalni. Także tutaj jest to skupione przede wszystkim na zabawie, na takiej na szaleństwie można powiedzieć, bo są dzikie światy, brawurowe światy. Także tutaj się skupia głównie na tym, więc jeżeli czasami człowiek ma ochotę troszeczkę graczom utrudnić, to musi troszeczkę skupić, a troszeczkę jednak tych modyfikatorów, których jest naprawdę sporo, jednak tam dorzucić. Aczkolwiek, tak jak mówię, w podstawowej takiej edycji na gracze, <laughs> myślę, że graczom się to podoba, jeżeli czułem się silni, nie czułem się po prostu jak jakieś takie leszcze, które giną od jednego plaskacza i czułem się na bohaterami. Jeżeli chodzi o pozostałe rzeczy, tak jak mówimy, jest to dalej, podkreślam, system uniwersalny, czyli mamy mechanikę i jazdy konnej, mechanikę samolotów, statków kosmicznych, mamy także możliwość prowadzenia bitew, dyskusji, jest tego naprawdę sporo. Ten podręcznik jest wypchany takimi miniaturowymi mechanikami, które się łączą w jedną całość. Oczywiście nie trzeba ich wszystkich używać, bo niektóre są bardziej przydatne, niektóre mniej. Aczkolwiek jest to zawsze taki miły smaczek, czasami dorzucić coś nowego, coś innego. Tak jak wspominałem, jest cała masa dodatków. Niestety bardzo dużo jest ich w języku angielskim. Wydawnictwo Gramel nie tłumaczy każdego dodatku. Natomiast w polskim też jest czego wybierać. Jest na przykład Sensacja i Przygoda, czyli jest to O historie, które opisują takie powieści pulpowe, groszowe, z amerykańskie lub też w wersji polskiej. Aczkolwiek muszę powiedzieć jedną rzecz, że większość tych dodatków była wydana już dosyć dawno i one nie są aktualizowane. Także najnowsza wersja podstawowego podręcznika to jest to edycja przygodowa, nie do końca się zgrywa z tak zwaną edycją deluxe, która była wcześniej. I te wszystkie stare podręczniki, te dodatki raczej bazują na tej wersji starszej. Czasami jest troszeczkę jednak roboty z konwersją, aczkolwiek jeżeli chodzi o same, wiecie, uniwersa, czy jak to się mówi, settingi, to jest naprawdę w czym wybierać. Mamy Dziki Zachód, czyli Wildlands, mamy właśnie sensację i przygodę, to są lata 30. Mamy na przykład Nemesis, jest to science fiction osadzone w uniwersum mniej więcej zbliżonym do, powiedziałbym, troszeczkę takiego cyberpunka, trochę Gwiezdnych Wojen, troszeczkę Warhammera 40 000, takie to jest bardzo wymieszane. Także tutaj też jest w czym wybierać, jest też troszeczkę tak zbliżone do, bym powiedział, Mad Maxa lub do Neuroshimy. Jest podobne. Dodatków jest naprawdę sporo i one tu też robią robotę. Naprawdę to tak <laughs> mówię pokrótce, bo serio, gdybym miał streszczać ten podręcznik, byśmy już naprawdę siedzieli chyba z godzinkę. A wiem, że tyle czasu nie macie. Także ja wam jak najbardziej polecam RPG. Polecam wam się z tym zapoznać. Może nie jest to najlepsze rozwiązanie, jeżeli chodzi o początek przygody z RPG-ami, natomiast jak najbardziej jest to całkiem fajna rzecz. A o czymś bardziej, że tak powiem, dla początkujących opowiem wam w następnej takiej edycji mojej gadki. Tutaj jeszcze chciałem nadmienić, że oczywiście jest dostępna właśnie na oficjalnej stronie Gramela jest wersja tak zwana jazda próbna, gdzie możecie sobie pobrać i ograć, tam są podstawowe mechaniki, jest troszeczkę ekwipunku, więc też nie zginiecie, jeżeli chodzi o wymyślanie każdej rzeczy, tam wszystko jest też ładnie zamieszczone. Także ja polecam jak najbardziej i żegnam się z wami. Komentarze są oczywiście wasze, możecie wypowiedzieć, jakie są wasze przygody z RPG-ami lub czy coś takiego was interesuje. A ja się z wami żegnam. Cześć!